Odpowiednio dopasowane raki do butów. Dwa ośmiotysięczniki przede mną, Makalu i Lhotse, należące do korony Himalajów i Karakorum, leżące w Nepalu. Mam nadzieję, że uda się zdobyć oba w przeciągu czternastu dni i takie jest wyzwanie.
Wspieramy młodych chorzowskich sportowców, nie tylko naszą drużynę piłkarską, ale także właśnie młodych sportowców, którzy mają marzenia, takie jak na przykład Magdalena Gorzkowska. Jeśli chodzi o tą wyprawę, jest to dziesięć tysięcy złotych. W zeszłym roku również wspieraliśmy wyprawę pani Magdy.
Ta wyprawa mniej więcej kosztuje tyle, co wyprawa na Everest, czyli około stu dwudziestu tysięcy złotych. Mam duże wsparcie firmy InPost, która również rok temu mi pomogła. Wspiera mnie miasto Chorzów i kilka mniejszych firm, ale oczywiście bardzo dużo dokładam też z własnej kieszeni.
Trzymajcie kciuki.
Ja po prostu kocham wyzwania. Na bieżni już tych wyzwań nie, nie widziałam takich ambitnych. Mogłam stać na tym samym poziomie przez jeszcze wiele lat, być piąta, szósta w Polsce, nawet mieć medale Mistrzostw Europy i świata, ale nie mogłam dokonać czegoś niedokonanego, a tu w górach mogę to zrobić i to najbardziej mnie przyciągnęło do, do tego tematu gór.